Witam serdecznie z huraganowej Florydy, Jaśmin z tej strony, a dzisiaj będzie o Polonii. Nagrywam ten materiał chyba trzeci czy czwarty raz, głównie dlatego, że chciałam, żeby to, co chcę przekazać, to przesłanie, to te moje myśli po prostu miały jakiś spójny wyraz i żebym nie schodziła na marginesy i nie robiła przerażających, niesamowitych wycieczek nie na temat. I parę osób mnie już prosiło, żebym się wypowiedziała na temat Polonii w Stanach Zjednoczonych i ogólnie Polonii w innych, w innych rejonach świata. No, na temat tego drugiego to no, nie wypowiem się, no bo nie wiem, tak? W jakimś stopniu mogę powiedzieć tylko wyłącznie o Polakach mieszkających w U S A. A trochę mnie to zmotywowało e, dlatego, że przeczytałam artykuł, swoje nieszczęście, e, w Newsweeku. Ja wiem, że to nie jest specjalnie poważane źródło, natomiast ktoś mi to podesłał na temat Polonii w Stanach Zjednoczonych i zrobiło mi się po prostu przykro. Dlatego, że z tego artykułu wynika, że Polacy w Stanach Zjednoczonych to są ultrakatolicy, ultrakonserwatyści, ludzie kompletnie bez wykształcenia, bez poczucia honoru, godności, rasiści do takiego poziomu, że najchętniej wszystkich, wszystkich by pozamykali w obozach koncentracyjnych, a to i tak lekka, lekka piłka, że są właściwie wredni, zawistni, że podkładają sobie tylko wyłącznie świnie, o niczym innym nie myślą, tylko wyłącznie o sobie i są jakimś absolutnym marginesem społecznym. A i są absolutnym zaprzeczeniem American Dream. Tak to było ujęte, że to większość. Że to zasadnicza większość Polaków w Stanach Zjednoczonych tak wygląda. Z drugiej strony słyszę inne artykuły, zdarza mi się czytać w polskiej prasie na temat Polonii w Stanach Zjednoczonych, na temat ludzi, którzy wyjechali w ogóle z Polski. I słyszę takie głosy, że to najlepsi wyjeżdżają, tracimy, um, tracimy kwiat polskiej młodzieży, on wyjedzie, nie wróci. No to w końcu jak jest? To przepraszam bardzo, to wyjeżdżają ci najlepsi, a przyjeżdżają już tacy? To co się dzieje w samolocie? Jest jakaś podmianka? Na jakiej, na jakiej zasadzie to działa? Um, że Polacy przyjeżdżają i się niby radykalizują. Wydaje mi się, że to nie jest do końca prawda. Chciałabym właśnie dzisiaj porozmawiać o Polonii, o tym, jak, jak, jak ją znam, jak i trochę ją odmitologizować, trochę na ten temat porozmawiać, jak ja na to patrzę, jak ja to widzę i jak ja to rozumiem. Ja nie mam z Polonią takiego związku, że nie chodzę na jakieś spotkania, nie spotykam się w żadnych klubach, nie chodzę na żadne potańcówki i tak dalej. Oczywiście jakiś związek mam. Chodzę do polskich sklepów, rozmawiam z Polakami, jak ich usłyszę, tak? Co jakiś czas, raz czy dwa mi się zdarzyło zadzwonić do, do, do jakiegoś polonijnej instytucji i zapytać się o poradę i zawsze wszyscy byli mili, przyjaźni i nikt nie pytał się po prostu, czy dziadek służył w Wehrmachcie, a czy na dobrą sprawę babcia nie była Żydówką, bo byśmy wszystkich wystrzelali. A taka, a taka, a taka retoryka tutaj jest. Um, Czy po-, Polonia to jest, to są tylko zawistni ludzie z długimi zębami, którzy chcą po prostu tylko wyłącznie podłożyć sobie świnie? E, nie, absolutnie nie. Czy są tacy ludzie? Oczywiście. Oczywiście, a w Polsce takich nie ma. Polonia to jest przekrój. To jest przekrój zarówno przez młodych, przez starych, młodych, przez ludzi, którzy są za Trumpem, za Clinton, którzy są konserwatywni, liberalni, którzy są za P O i za PiS-em. Wiecie, że w ogóle działa coś takiego w Stan-, w Stanach Zjednoczonych, tak w ramach tego, tej kontry, że niby cała Pol-, Polonia w Stanach Zjednoczonych jest za PiS-em. No, no nie bardzo, bo dlatego, że na dobrą sprawę właśnie w, w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku działa sobie amerykański oddział KOD-u, Komitetu Obrony Demokracji. No więc skąd ci ludzie się wzięli? Podrzucili ich jakoś? Są po prostu ludzie o różnych poglądach politycznych, na życie i tak dalej, i tak dalej. W kwestii niespierania się, nie wspierania się, to to jest też troszeczkę taka, to, to też jest trochę, to, trochę taki mit, bo <clears throat> to nie jest tak, że przyjeżdża się do Stanów Zjednoczonych, spotyka się Polaków wyjętych z różnych grup społecznych, wyjętych zupełnie z różnych środowisk i nagle ci ludzie mają automatycznie stać się twoją rodziną. Nie, nie zostaną. To, że mówimy tym samym językiem, to możemy się umówić na piwo i obejrzeć razem misia, ale to nie znaczy, że będziemy najlepszymi przyjaciółmi. Zresztą nawet jeżeli, jeżeli, prawda, jesteśmy młodzi, piękni, gniewni i zaczynamy organizować sobie w Polsce, tak, w mieście, w którym żeście się urodzili, w miasteczku, czy gdziekolwiek mieszkacie, organizujcie sobie grono znajomych, tak? No to w takim wypadku dobieracie ich pośród, według jakiegoś klucza. To nie chodzi o jakąś wielką transakcję, matematykę, tylko po prostu trzymacie się z ludźmi, którzy mają podobne zainteresowania, podobne poczucie humoru, może podobne poglądy polityczne czasem, czy e, e, stosunek do pewnych kwestii, prawda? No bo to jest naturalne. W momencie, kiedy przyjeżdżamy do Stanów Zjednoczonych, w tym momencie, czy w ogóle na jakąkolwiek emigrację, ci, ci ludzie już nie są z takiej grupy społecznej, nie interesują się tym i tam, tylko oni nagle są wszyscy emigrantami. I teraz jak spotykam na przykład pana Kazia i pan Kazio jest na przykład z Krakowa i powiedzmy, że ja też pochodzę z Krakowa, to w takim wypadku nie ma problemu, to ja mam z panem Kaziem po prostu iść konie kraść. Tylko z tego, z tego założenia, że on pochodzi z, tej, z tego samego województwa, z tej samej miejscowości, a może nawet z tej samej dzielnicy. A w Polsce nawet bym, y, może bym z nim zamieniła słowo na zasadzie dzień dobry panu. I to wszystko. To nie o to, to chodzi o to, że y, czasami te oczekiwania są, są duże, a z drugiej strony mówi się, że Polonia coś jest zamknięta. To też jest taka kwestia, którą chciałam poruszyć. Polonia jest, jest taka Polonia, która jest zamknięta i e, oczywiście jest taka marginalna kwestia ludzi, którzy chcą, są Polakami, na obczyźnie jest im smutno, bo są bardzo nostal- nostalgicznie nastawieni, tęsknią za Polską, nie znają dobrze języka i obracają się wśród, tylko wyłącznie wśród Polaków albo ludzi, którzy mają podobny problem. I tak, oczywiście tacy ludzie są, tacy ludzie są wszędzie, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale powiedziałabym, że w dzisiejszych czasach to jest raczej margines. E, dlatego, że e, ludzie, którzy tu przyjeżdżają, w ogóle którzy przyjeżdżają na emigrację, nie robią tego po to, żeby e, spędzać czas tylko wyłącznie wśród Polaków. Raczej wręcz odwrotnie.
Bo raczej właśnie chcą się zintegrować. Jeżeli mówimy o jakiejś małej grupce, która się nie integruje, która zajmuje się tylko i wyłącznie e, e, wyborami e, e, PiSu i popieraniem Jarosława Kaczyńskiego, niezależnie po prostu od, od politycznych antypatii i tak dalej, no ale takie jest przeświadczenie, tak, że PiS wygrał dzięki głosom Polonii Amerykańskiej. Nie wiem, ile, ile tam ludzi głosowało. Polonii Amerykańskiej podobno jest dziesięć milionów ludzi. Chyba raczej wszyscy nie zagłosowali na PiS. Bo w tym momencie po prostu jakieś dzikie liczby by, by wyszły. E, ci, którzy to zrobili, po prostu zajmują się polityką polską. Bardzo dużo ludzi, która tu mieszka od, od, nawet od kilku lat, po prostu w momencie przestawia się języczek uwagi, zaczyna się interesować polityką lokalną, polityką kraju, w którym się żyje. Um, to jest w ogóle inny temat, po prostu moralność, e, moralność i odpowiedzialność w głosowaniu. Czy emigranci, którzy od lat nie żyją w kraju, którzy nie mają zielonego pojęcia, jak wygląda Polska, bo ja powoli przestaję mieć pojęcie, jak wygląda Polska, powoli przestaję mieć, e, e, powoli przestaję widzieć, gdzie są te elementy, które powinny być poruszone najpierw, a które później. To się po prostu zlewa. Um, I każdy emigrant wam to powie, bo taka, bo taka jest prawda. Nie wiem, nie wiem co, co, co jest w tym momencie najważniejsze, tak? Bo mogę to, mogę to ocenić tylko na pers- w perspektywie rozmów z ludźmi, którzy mieszkają w Polsce, są moimi znajomymi. Ale czy w takim wypadku ja powinnam podejmować decyzję? Ja i grupa moich znajomych, którzy na przykład nie mieszkamy w Polsce, powiedzmy, nie wiem, od piętnastu lat. Um, no nie, no nie, ja nie mieszkam nie od piętnastu, no ale załóżmy, tak uśredniając. Czy oni w takim wypadku powinni mieć prawo do głosowania albo moralne prawo do głosowania? Bo z drugiej strony my podejmujemy wybór, który nas nie dotknie, który nas nie dotyczy. No, <clears throat> więc to są, to są inne kwestie. Ile ludzi zagłosowało właśnie w tych wyborach, nie mam zielonego pojęcia. Mi się wydaje, że to jest jakaś drastyczna mniejszość. Mówi się, że Polonia to w ogóle to jest jakiś skansen i na dobrą sprawę się przechodzi do jakichś... Ja słyszałam wiele takich głosów, że przychodzi się do jakiegoś klubu czy coś tam na jakąś potańcówkę, a tam leci tylko Maryla Rodowicz i disco polo, e, ściany wszystkie w jakiejś boazerii, po prostu święto lasu i ci ludzie po prostu z, w strojach na wpół e, z P R L-u, a na wpół ludowych tam tańczą jakieś tam kaczuszki. No dobrze. Ja rozumiem, że to się może nie podobać, i, ale też z, dru- z drugiej strony popatrzmy na to, że e, ci ludzie stworzyli te kluby lata temu. Kiedy tu przyjechali, próbowali sobie stworzyć jakiś tam obraz kraju, który przywieźli. No to sobie stworzyli to święto lasu. Natomiast w momencie, kiedy my przychodzimy i nam się nie podoba, no to Boże drogi, zorganizujmy się, zróbmy jakąś inną Polonię, zróbmy jakieś inne kluby. A nie robimy tego. A czemu tego nie robimy? Bo nasze pokolenie ma to gdzieś. Bo nasze pokolenie kontakt z Polonią ma na Skype'ie, na Facebooku, na YouTubie, na różnych forach internetowych. My się nie potrzebujemy już spotykać, w sensie e, nie potrzebujemy klubu, nie potrzebujemy polskiego dancingu, dlatego że bardzo dużo z nas by się pokłóciło. Czy jeden by chciał A C Jinkers, a drugi by chciał Kasię Kowalską i by się skończyła potańcówka w ciągu pięciu minut. Więc e, wolimy sobie pójść na przykład na piwo porozmawiać, prawda? Um, Z drugiej strony mówi się, ta Polonia taka straszna i tak, i tak dalej, i tak dalej. Po pierwsze, ci ludzie potrafili się, z, mimo tych wszystkich przeszkód, że mówię, to są ludzie z różnych środowisk wyjeżdżają, to jest pełen przekrój kraju. To są ludzie zarówno niesamowicie wykształceni, jak i ludzie, którzy na dobrą sprawę po prostu ledwo skończyli podstawówkę. To są ludzie o bardzo konserwatywnych poglądach i o bardzo liberalnych poglądach. I mimo wszystko udało im się stworzyć w ogóle jakąkolwiek Polonię. Udało im się stworzyć jakąkolwiek grupę. Być może ona jest bardziej lub mniej, mniej radykalna, ale dalej stara się na przykład robić coś fajnego pod tytułem, nie wiem, jakoś tam em, dzieci uczyć polskiego. Jest jakaś inicjatywa. A to już i tak jest cenne. Próbowaliście kiedyś zorganizować wyjazd piętnaście w piętnaście osób? Chociaż taka głupia sprawa. Wyjazd na wycieczkę gdzieś piętnaście osób. Ile razy żeście się pokłócili? Więc to też jest sukces, że oni w ogóle cokolwiek zrobili. To, że potrzeba pewnie tego świeżości, tak, ale dlaczego tej świeżości nie ma, to jest wina nas, wszystkich młodych Polaków, którzy po prostu nie potrafią tam wyjść i nie chce nam się tego robić. Nie chce nam się w jakimś stopniu z tą starszą Polonią integrować. Boimy się. Dlaczego się boimy? Bo są takie opinie, jest taka reputacja. Bo tyle, za każdym razem, kiedy ktoś z nas wyjeżdżał em, do... na zachód, na zachód, tak się teraz, no teraz tak ciężko powiedzieć, ale wyjeżdżał do innych krajów, to słyszał po prostu historię. Prawdopodobnie większość ludzi, która wyjeżdżała, e, powie wam to samo, że e, pierwsza zasada, którą, e, którą musisz zapamiętać, to Polak Polakowi na, na, za granicą wilkiem. W ogóle uważać, uważać na krajan, bo ci oszukają, ukradną, o, y, poderwą ci faceta, zabiorą ci pracę, będą ci, będą ci y, kraść telefon bez pytania i nabijać na rozmowy do Polski. Po prostu będzie krzyworyjstwo. Uważaj, uważaj, uważaj. I w takim wypadku rzeczywiście uważamy. A później się okazuje, że mimo wszystko mamy jakichś tam znajomych Polaków i e, wiadomo, że podchodzimy do nich z dużą, dużą dozą ostrożności. Em, Wydaje mi się, że to też jest taka kwestia, że każdy z nas nasłuchał się tego i jest taki ostrożny. I to nie o to mi chodzi, żeby w tym momencie wszyscy otworzyli ramiona. Polonia ma otwor- otworzone ramiona. My Polacy tutaj naprawdę bardzo chętnie pomagamy. Do pewnego momentu. To nie znaczy, że jak przyjeżdża do, do nowy emigrant i y, staje na lotnisku, to my w tym momencie otwieramy czerwony dywan, witamy go kwiatami, tu stoi nowy Cadillac, tu nowa piękna pani, która będzie ci towarzyszyła przez najbliższe trzy miesiące, a tam zrobiliśmy zrzutkę i tam możesz pójść tam do penthouse'u, po prostu sobie wylegiwać się przez pierwszy miesiąc, dopóki nie znajdziesz jakiejś polskiej budowy. No nie, no tak nie jest i nigdy nie będzie. Po prostu jest jakiś poziom zaangażowania, jest jakiś poziom pomagania, ale z drugiej strony nikt nie chce być wykorzystywany. No i to też jest kwestia tego, że to, że ktoś jest Polonią, to nie znaczy, że automatycznie będzie twoim najlepszym przyjacielem. Dlatego, że no, ludzie są różni, no nie są z metra cięci. To jest właśnie to. A przedstawiając Polonię jako grupę jakiś takiego, nie wiem, jakiegoś, jakiegoś dziwnego skansenu, bo ja tego inaczej nie mogę nazwać. Mnie to denerwuje, dlatego że Polonią jest każdy z nas w jakimś stopniu. Każdy człowiek, który wyjechał, na, wyjechał do innego kraju i, ma, <laughs> i mówi językiem polskim, tak, i Ma pa-, po-, polski paszport i e, y, staje na baczność podczas polskiego hymnu i mu serce śpiewa, jak słyszy Chopina, jest Polakiem i jest częścią Polonii. On się może wyłączyć z tego, może się w ogóle nie kontaktować, ale Polakiem przestaje być nie, więc jest Polonią w jakimś sensie. E, ile y, zawsze kłócimy się, że my się nie wspieramy, że nic dla siebie nie robimy. A jak mamy się wspierać, jak my się w siebie nawzajem boimy? Że my po prostu się nawzajem pookradamy i poszukujemy. Przecież można z kimś porozmawiać i spróbować podjąć jakieś inicjatywy, cokolwiek zrobić, niekoniecznie ryzykując całe swoje konto bankowe. Nie, y, oczywiście, że wielu z nas, która słyszy takie historyjki o Polonii, y, w takim wypadku po prostu się chowa i mówi, nie chcę mieć z tymi ludźmi nic wspólnego. Z drugiej strony przecież ja też, y, jeżeli, y, jeżeli po prostu w ogóle się będziemy chować, to to nic z tego nie zmienimy, będzie jeszcze, będziemy jeszcze mniej zintegrowani. I to też nie o to chodzi, żeby się integrować tylko w środowisku polonijnym, a, i żeby nie mieć kontakt tylko właśnie z Polakami, a już z Amerykanami nie, bo po amerykańsku to nie będę rozmawiać, bo nie, nie, nie. Oto hamburgery, to nie. A, więc w jakimś stopniu mnie to razi i mnie to trochę smuci właśnie, że y, y, sami się trochę skłócamy tutaj, sami nie potrafimy zorganizować czegoś, a jeżeli coś organizujemy, to się nawzajem straszymy. O Boże, ta Polonia taka zamknięta i taka konserwatywna, ty tam przyjdziesz i na dobrą sprawę od razu ci walną patelnią w łeb. A, a jak przyjdziesz i powiesz, u, popatrzcie, to jest mój nowy Mercedes, to oni powiedzą, daj pieniążka, daj pieniążka i wszystko ci ukradną. No trochę tak to wygląda. Oczywiście, że jest jakaś metoda ograniczenia, zaufania, które musimy, które musimy w jakimś tam stopniu nad tym panować, że bardzo dużo ludzi, i to, to też jest prawda, to też chciałam, żebyście, żebyście zauważyli, że mm, kupa ludzi zaczyna być o wiele bardziej naiwna, jak jest na emigracji, jeżeli spotyka innego Polaka, yy, niż byłaby normalnie w życiu powszednim, w, mieszkając w kraju. Dlatego, że po prostu jest ta tęsknota za Polską, ta, to wzruszenie, że ktoś rozumie twój język, że rozumie te problemy, dlatego po prostu, że jest z tego kraju, z tej mentalności. Więc pewne kwestie po prostu są dla niego jasne i nie trzeba o nich tak długo dyskutować, bo problem, dlaczego my na przykład Polak będzie miał pewne problemy z dostosowaniem się do pewnych sytuacji, tego się, tego się nie da wytłumaczyć Amerykaninowi. Tego się nie da wytłumaczyć emigrantowi ze Szwecji, z Wielkiej Brytanii, z Kongo czy z Wenezueli. Po prostu się nie da, dlatego że, znaczy możecie próbować, ale to dalej jest na zasadzie takiej ciekawostki e, e, socjologicznej dla nich, niż zrozumienie faktu. A z drugiej strony inny Polak po prostu w jakimś tam stopniu czasami pojmie was bez słów, ale to wcale nie znaczy, że on, y, że to jest człowiek, któremu można tak stuprocentowo ufać. Wiecie, co mi chodzi? Ja tutaj nie, nie nakłaniam do braku zaufania wobec wszystkich, ale chodzi o to, że czasami emigranci tak mają. Ja też tak miałam, że podchodziłam do każdego Polaka z takim sercem na dłoni, na takiej zasadzie jesteś z Polski, to na pewno jest wszystko w porządku. A to nie zawsze tak jest, bo jak mówię, przekrój ludzi, którzy wyjeżdżają, jest olbrzymi. Od Recydywistów z, z, z więzień jakichś, nie wiem, to już tak, taki hardcore poszłam, od po prostu ludzi, którzy umują się honorem i po prostu mogliby na białych koniach w, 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 w husarskich zbrojach jeździć i bronić dziewic przed smokami. To chyba trochę mało realne. <clears throat> Nie ze względu na brak smoków, ale w każdym razie mm, jest, jest coś takiego, wiecie, nie wiem, może, może ludzie, którzy mnie słuchają i słuchają mnie z innych krajów, wiedzą, o co mi chodzi, że w momencie, kiedy siadamy w knajpie i po prostu ktoś się odzywa po polsku, zamieniamy dwa zdania, to, po, to, to czasami, jeżeli to jest, jeżeli jesteśmy niedługo w obcym kraju i czujemy się trochę samotni w jakiejś perspektywie, osamotnieni z tego, odarci z języka, z możliwości porozmawiania po polsku czasami, um, twarzą w twarz, bo Skype, telefon, mo- można. To zaczynamy y, ufać ludziom nadprzesadnie. I z tego tytułu dzieją się różne dziwne rzeczy. Y, zauważcie, że te wszystkie historie polonijne, że ktoś komuś coś ukradł, a że ktoś komuś przeciął opony, a to, że tamto, że to siamto, to czasami właśnie wy, wy, wyjęły się z tego przerażającej, mm, przerażającej naiwności, naiwności, której w życiu nie okazalibyśmy w kraju. W kraju bylibyśmy mieli cztery lampki, a przez to, że żyjemy w kraju, w którym, w innym kraju, jesteśmy poza ojczyzną, te lampki tam gasną. Sami je sobie zgaszamy. Więc jak mamy budować, skoro z drugiej strony mówię, podejdźmy z otwartym umysłem, zacznijmy ze sobą rozmawiać, zacznijmy coś budować. Jeżeli chcemy, to budować. Jeżeli nie chcemy tego budować, to w takim wypadku jaki problem? To nie mówmy, że, nie, że się nie wspieramy, nie mówmy, że się nie integrujmy, tylko po prostu przyjmijmy to za fakt. Przyjmijmy to za fakt. Jak się słyszy, że Boże, inne grupy się integrują, Szwedzi się integrują, Norwedzy się integrują, no i Żydzi, przecież Boże, najbardziej zintegrowana grupa na świecie. No to wy myślicie, że tam po prostu też nie ma jakichś oszustów, że tam jeden drugiego nie oszuka, że tam po prostu jeden drugiemu coś nie okradnie. To też nie jest tak, że to jest jakaś banda aniołów. Człowiek przyjeżdża po prostu ze Szwecji, z Norwegii, z Niemiec, z Anglii, przyjeżdża do Stanów Zjednoczonych i w tym momencie po prostu wszyscy tam nagle em, dostali aureol, przeszli przez kontrolę celną i normalnie wszyscy nagle, o, jestem Szwedem, w tym momencie wszystkim Szwedom, wszystkie inne sponsoruję. To też tak nie wygląda. My, mm, my jesteśmy taką, jesteśmy takim narodem, gdzie jest narodem indywidualistów, który tak na dobrą sprawę e, rzeczywiście potrafi się rady- radykalizować w jakimś tam stopniu. E, potrafi się radykalizować w takim W takim, w takiej kwestii poglądów nie jakichś e, przerażająco e, e, jakichś strasznych, tylko w sensie takim, że zaczyna się bardzo, bardzo e, człowiek ciepło na przykład odnosić do kraju. Że bardzo dużo ludzi, którzy mm, właściwie to nie za bardzo wiedzieli, jak ten Mazurek Dąbrowskiego śpiewać, to tutaj parę lat zostają i nagle po prostu flaga na piersi i odśpiewywanie roty prawie, że co poranek. Zdarza się. Um, I to jest w jakimś stopniu piękne.
Z tym, że wielu, wielu, wielu y, ludzi definiuje Polskę i polskość, szczególnie na emigracji, zupełnie inaczej. I tu jest też problem. Bardzo dużo ludzi, my, to jest, znaczy bardzo dużo ludzi, część ludzi, z którymi spotkałam, Polaków, z którymi rozmawiałam, oni definiują Polskę jako jakąś krainę utopijnego szczęścia na, na przeszo- na i, i mlekiem i miodem płynącą, zupełnie coś, czego w ogóle nie poznaję, bo ja w Polsce mieszkałam, urodziłam się, wiem, jak to wygląda, um, i który, którzy nawet y, zmieniają historię, y, realną taką historię prawdziwą, y, po to, żeby im bardziej pasowało do, do, do jakiejś potęgi światowej, którą Polska podobno była przez ostatnie osiemset lat. Um, I y, jest takie coś. Jest takie coś, ale to wynika właśnie z jakiejś tęsknoty, z jakiejś, y, z jakiegoś takiego porównania. To też trzeba na to spojrzeć, że y, jeżeli patrzymy na Polonię, tak, i my patrzymy właśnie na, na, na grupy innych nacji, które też żyją w Stanach Zjednoczonych i oni są dumni ze swoich krajów. I my też chcemy być dumni ze swojego, z naszego kraju. Jak oni są dumni, to też możemy być dumni. Um, to też jest taki trochę w rodzaju takiego, no, pokazania. Więc jeżeli my możemy być dumni, no to z czego mamy być dumni? No przecież nie z jakiegoś tam śmiesznego kraiku, tak? Tylko musimy być dumni po prostu z imperium. Nie możemy powiedzieć, że po prostu było tak i tak. Nie, musimy od razu wierzyć w imperium. Um, imperium kiedyś było, ale to było bardzo dawno temu. I na pewno nie skończyło się dwadzieścia lat temu. To na pewno nie. E, więc, y, więc taka jest, taka jest kwestia. Po prostu moje, moje myśli są takie, że jeżeli chcemy innej Polonii, to musimy się nad, nad nią skupić i zbudować. Po prostu musimy się zastanowić, nie obrzucać się tylko kalumniami, mówić Polonia w Ameryce. Bardzo dużo mm, ludzi, z którymi rozmawiam i na przykład są Polakami, to mówią, ta Polonia. W życiu Polonii, nikogo z Polonii nie spotkali, w życiu nie byli w żadnym miejscu, nigdy, nie, nigdy do nikogo nie zadzwonili, nie podjęli żadnych prób kontaktu, a mówią, ta Polonia jest straszna. Ale przecież ty jesteś częścią tej Polonii, człowieku. Jesteś Polakiem na emigracji. No to jesteś częścią tej Polonii, czy chcesz, czy nie chcesz. Możesz nie być zrzeszony, nie mieć legitymacji członkowskiej, ale dalej jesteś. I jeżeli, jeżeli my się po prostu wszyscy będziemy tak coraz bardziej yy, yy, coraz bardziej pokazywać takie długie kły i się, i się kłócić, to no w ogóle po prostu w tym momencie, jak mamy, jak mamy przekazywać naszym dzieciom czy komukolwiek jakieś wartości, opowieści o kraju i tak dalej. Przecież do tego trzeba grupy. Już nawet nie mówiąc, żeby walczyć o prawa mniejszości, bo to już w ogóle pominę. Yy, Więc, więc to jest, to jest taki, to jest taki problem, no. Na, trochę na siebie najeżdżamy i to jest prawda, że zawsze są będą jacyś oszuści, że będą zawsze jacyś złodzieje, no. Tak samo jak w Polsce, zawsze będą jacyś oszuści, będą zawsze jacyś złodzieje, no. I zawsze będą ludzie, którzy są chamscy, niewykształceni, którzy brakuje ogłady, którym brakuje e, tego i tamtego i e, z którymi się ciężko rozmawia, no. I w Polsce się po prostu ich omija, no i idzie się do kogo innego, no. Porozmawiać. I to samo jest, to samo jest za granicą. Nie, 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 nie uogólniajmy, bo jak uogólniamy Polonię, uogólniamy Polskę, uogólniamy naród. Bo to, to właśnie tak nie wygląda. I patrzę na ten Newsweek, patrzę na ten artykuł na Newsweek, tylko wam podlinkuję na dole.
Że e, to, co tam jest napisane o tej Polonii, to jest naprawdę, no, e, jeżeli mówią Polonia i Polacy w Stanach Zjednoczonych, to ja się po prostu czuję urażona. I czuję się urażona, pokazałam to paru, <clears throat> pokazałam to paru e, znajomym, pokazałam to nawet mm, mojemu ulubionemu prawicowcowi, Jakubowskiemu. E, to on później e, mi coś napisał na ten temat, ale jeżeli miałabym, miałabym nie używać przekleństw, to w sumie to w sumie nic nie napisał, bo wszystkich nas to trochę ujęło, nie? Trochę, znaczy ugodziło, że, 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 tak się, że tak się o nas mówi, e, że my się naprawdę tutaj staramy, że e, w jakimś stopniu bardzo często e, przesyłamy pieniądze do Polski, czasami pomagamy naszym rodzinom, bo po prostu nie mieliśmy takiej możliwości w kraju. Nie mieliśmy takiej możliwości w kraju. I, i po prostu wrzuca nas się do takiego kosza, takiego wora e, jakichś przerażających rasistów, jakichś takich konserwatystów, że każdy tutaj, nawet nie o to, że konserwatyzm jest zły, ale po prostu takich już podchodzących pod faszyzm. I ja tego słucham i ja mówię, no przepraszam uprzejmie, ale to, to nie o to chodzi. Oni jeszcze delikatnie wzięli tylko siedemdziesiąt procent. Tylko siedemdziesiąt procent. Ja tu mieszkam parę lat, znam kilkunastu Polaków. Więcej, więcej. Nigdy w życiu nikt nie podpadał pod ten opis. Nigdy. Więc nie wiem, skąd oni to wzięli. Na pewno tacy ludzie są. Na pewno. Gdzieś. Ale nie wiem gdzie. Przepraszam, trochę się uniosłam, bo naprawdę to jest przykre. To jest przykre, bo y, za każdym razem, jak się mówi Polonia w Stanach Zjednoczonych, Polonia, y, y, ilu, ilu y, specjalistów wyjechało? Ilu specjalistów, ilu programistów, ilu designerów, ilu ludzi wysokiej klasy na takiej zasadzie, że po prostu z szerokim wachlarzem umiejętności wyjechało. I też wliczamy tej Polonii? Do tej Polonii przedstawionej przez Newsweek. Więc, więc mnie to przeraża, bo w jakimś stopniu w takim wypadku, jeżeli ja przyjadę do Polski, powiem, że jestem ze Stanów Zjednoczonych i jestem Polką mieszkającą w Stanach Zjednoczonych, to bardzo dużo ludzi automatycznie, myśląc kategoriami, um, no myśląc po prostu stereotypowo, oni mnie wrzucą do tego samego worka, tego tytułu. Dlaczego nie, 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 nie potrafimy spojrzeć na, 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 na kraj, na, na ludzi, którzy kochają ten kraj, na, na ludzi, którzy są patriotami, yy, jako, jako po prostu na, zróżnico, na zróżnicowanej, yy, zróżnicowaną grupę, na indywidualistów w jakimś tam stopniu, których łączy miłość do, do Polski, których łączy język, których łączy kultura, który w jakimś tam stopniu łączy mentalność. Nie wszystkie elementy mentalności, ale łączy. I po prostu, którzy potrafią się różnić i być może dzięki temu, że jakbyśmy przestali się po prostu tak dzielić przerażająco, to w takim wypadku może byśmy zaczęli rozmawiać.
Dlaczego my nie możemy rozmawiać? Straszy się nas nawzajem. No po tym artykule, jeżeli ktokolwiek, ja, ja za, znaczy ja nie wiem, czy ja mam to w ogóle polecać do przeczytania, bo, bo, bo to jest takie trochę ciężkie, ale mm, jak ktoś akurat ma spakowane walizki i bilet do Nowego Jorku i się zastanawia, czy się nie skontaktować z Polonią, to jest, to patrz na to, jest pewnie przerażony. Um, to nie jest tak. Za każdym razem, kiedy zgłaszałam się do jakichś przedstawicieli Polonii, to byli ludzie, którzy mi pomagali. To nie byli ludzie, którzy mi pomagali za darmo, w sensie takim, że oni mi, e, oni mi nagle zrobią e, darmową wycieczkę i e, opłacą mi to i opłacą mi tamto. Nie. Ale potrafili mi poradzić na tyle, żebym sobie dała radę dalej. Da- dali mi tą taką deskę, żebym sobie zeszła do łódki, ale później tą łódką musiałam sama powiosłować. Więc y, y, zawsze byli super mili, zawsze byli super sympatyczni. No dobra, jedna, jedna baba kiedyś w takim jednym polskim sklepie, która nawet tam nie pracowała, tylko po prostu była, była dla mnie niemiła, no. Raz. Raz. Niestety. Yy, niestety. I mi się wydaje, że po prostu sami się troszeczkę tym, tym taką, taką niechęcią jakby zarażamy. Że ludzie nam mówią, że tak jest, więc my przyjmujemy, że tak jest, taka jest, taki jest mit, taka jest legenda, więc w takim wypadku na pewno tak jest, bo wszyscy tak mówią. Więc ta Polonia, ci Polacy to w ogóle są wstrętni, no. Ci wszyscy Polacy w Stanach Zjednoczonych są wstrętni. Ja też. I nigdy nic nie chcę powiedzieć, jak to w Stanach Zjednoczonych jest. Ja też nie chcę mówić, dlatego mam kanał na YouTubie, bo nic wam nie chcę powiedzieć. Absolutnie nie. No widzicie, jaki to bez sensu? Przepraszam, unoszę się, ale naprawdę... O Jezu, nie dość, że ten huragan za oknem, to jeszcze to... Człowiek się denerwuje. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. A nie wiem, czy wam się to podobało. Link jest na dole. Czekam na jakiekolwiek komentarze. Jeżeli jesteście Polakami, um, którzy są... mieszkają poza granicami kraju, bardzo proszę, żebyście się wypowiedzieli, jakie są wasze doświadczenia, jak to wygląda. I ja chciałam zaznaczyć, ja wiem na pewno, że są takie, to są tacy Polacy, którzy zbijają się w takie grupy, którzy są właśnie tak, jak, tacy jak przedstawieni przez ten artykuł w Newsweeku. Nigdy w życiu takich nie spotkałam, ale nie mogę powiedzieć, że ich nie ma, bo rozumiem, że oni nie napisali tego artykułu z powietrza, prawda? Um, i, I na pewno, jak mówię, są ludzie, którzy nie są uczciwi i nie, nie, nie kierują się w życiu honorem. Ale to nie znaczy, że my się mamy chyba nawzajem nienawidzieć, nie? To wszystko na dzisiaj. Buziaczki, papa.